12 apostołów Jezusa Chrystusa było prostymi mężczyznami z różnych środowisk, między innymi rybakami, rolnikami i rzemieślnikami. Zostawili wszystko, aby podążać za swoim Panem. Jako świadkowie zmartwychwstania Jezusa zostali powołani do głoszenia Ewangelii na całym świecie. Ale jej świadectwo nie obyło się bez wyzwań. Cierpieli prześladowania, a wielu z nich zginęło za wiarę i poświęciło swoje życie z miłości do Chrystusa. Ich śmierć nie była jednak ani łatwa, ani zwyczajna. Każda z nich jest wyjątkowym świadectwem lojalności wobec swojego Pana i przykładem okrucieństwa, do jakiego zdolna jest ludzkość. Jeśli myślisz, że 12 apostołów zmarło z przyczyn naturalnych, to całkowicie się mylisz. Ich życie i śmierć owiane są tajemnicą, kontrowersjami i mrocznymi historiami. W tym filmie przyjrzymy się szczegółom ich losów, zarówno tym opisanym w Biblii, jak i informacjom przekazanym przez Kościół i historyków. 12 apostołów Jezusa Chrystusa było mężczyznami, którzy poświęcili swoje życie szerzeniu przesłania Ewangelii, co często kończyło się ich męczeństwem. Poniżej pokazuję, w jaki sposób każdy z apostołów zakończył swoje życie. Piotr, Szymon Piotr. Piotr, znany jako skała Kościoła, poniósł męczeńską śmierć w Rzymie około roku 64 N. podczas prześladowań cesarza Nerona. Zgodnie z tradycją poprosił o ukrzyżowanie głową w dół, ponieważ nie czuł się godzien umrzeć w taki sam sposób, jak jego mistrz Jezus Chrystus. Ukrzyżowanie ze spuszczoną głową było śmiercią niezwykle bolesną i powolną, co czyni Piotra jednym z najdobitniejszych przykładów wierności Ewangelii. Andrzej, brat Piotra. Andrzej, brat Piotra, również poniósł męczeństwo przez ukrzyżowanie, ale w nieco inny sposób. Został przybity do krzyża w kształcie litery X, znanego obecnie jako Krzyż Święta Andrzeja, w mieście Patras w Grecji. Przed śmiercią Andrzej głosił kazania ludziom wokół niego przez 2 dni, nawet gdy wisiał na krzyżu, pokazując swoją determinację i miłość do przesłania Chrystusa. Jakub, syn Zebedeusza, Jakuba Starszego. Jakub był pierwszym z apostołów, który poniósł męczeńską śmierć. Został ścięty w Jerozolimie około 44 rok N na rozkaz króla Heroda Agryppy i, jak wspomniano w dziejach apostolskich. Tradycja podaje, że żołnierz, który go strzegł, był pod takim wrażeniem odwagi Jakuba, że postanowił nawrócić się na chrześcijaństwo i został stracony obok apostoła. Jan, brat Jakuba Jan jest jedynym z apostołów, który według tradycji nie poniósł męczeństwa. Po kilku próbach egzekucji, w tym zanurzeniu w kociołku z wrzącym olejem, cudem przeżył. Później został zesłany na wyspę Patmos, gdzie napisał Księgę Objawienia. Zmarł z przyczyn naturalnych w Efezie około roku 100 N i był ostatnim z apostołów, który zmarł. Filip głosił Ewangelię w różnych regionach, w tym w Azji Mniejszej.
Według tradycji poniósł śmierć męczeńską w mieście Hierapolis we Frygii. Filip został przywiązany do krzyża do góry nogami i ukamienowany z powodu swojej wiary. Nawet w ostatnich chwilach życia nadal głosił kazania i nawoływał ludzi wokół siebie, aby podążali za Chrystusem. Bartłomiej, Natanael. Bartłomiej, określany w niektórych przekazach biblijnych jako Natanael, poniósł jedno z najokrutniejszych męczeństw. Według tradycji został żywcem obdarty ze skóry w Armenii, a następnie ścięty po nawróceniu miejscowego króla na chrześcijaństwo. Jego wiara i odwaga pozostają potężnym świadectwem jego oddania Ewangelii, nawet w obliczu ekstremalnych tortur. Tomasz, znany z początkowych wątpliwości co do zmartwychwstania Jezusa, stał się później gorliwym misjonarzem. Przywiózł Ewangelię do Indii, gdzie poniósł męczeńską śmierć. Tradycja głosi, że Tomasz został przebity włóczniami w mieście Mylapore podczas głoszenia chrześcijaństwa, co pokazuje jego drogę od sceptyka do odważnego obrońcy wiary. Mateusz, Louis. Mateusz, były poborca podatkowy, poświęcił swoje życie głoszeniu Ewangelii po tym, jak poszedł za Jezusem. Istnieją różne relacje na temat jego śmierci, ale większość tradycji zgadza się, że poniósł męczeńską śmierć podczas głoszenia w Etiopii. Mówi się, że został zabity mieczem, gdy odważnie stanął w obronie swojej wiary. Jakub, syn Alfeusza, Jakuba Młodszego. Niewiele wiadomo o szczegółach życia i śmierci Jakuba, syna Alfeusza. Tradycja sugeruje jednak, że poniósł męczeńską śmierć w Jerozolimie. Podobno został zepchnięty z dachu świątyni i, jeszcze za życia, ukamienowany, a na koniec pobity na śmierć przez garbarza kijem. Jakub Młodszy został zapamiętany ze względu na swoją cichą wierność i przywództwo we wczesnym kościele. Judasz Tadeusz, Lebbeus Fadies. Judasz Tadeusz, znany również jako Tadeusz, głosił Ewangelię w regionach takich jak Mezopotamia i Persja. Według tradycji poniósł śmierć męczeńską w Persji, gdzie został zabity pałką lub siekierą. Jego oddanie głoszeniu Słowa Bożego nawet na wrogich ziemiach odzwierciedla jego wiarę i odwagę. Szymon Żelota Simon, który był członkiem zelotów żydowskiej grupy oporu, zanim poszedł za Jezusem, stał się zaangażowanym misjonarzem. Tradycje dotyczące jego męczeństwa różnią się. Niektóre przekazy twierdzą, że został przecięty na pół w Persji za głoszenie Ewangelii, podczas gdy inne podają, że został ukrzyżowany podczas prześladowań chrześcijan za cesarza Trajana. Simon jest przykładem tego, jak wiara może przemienić niegdysiejszego rewolucyjnego fanatyka w pokojowego głosiciela miłości Chrystusa. Judasz Iskariota wreszcie jest Judasz Iskariota, apostoł, który zdradził Jezusa za 30 srebrników i nie znalazł odkupienia. Ogarnięty wyrzutami sumienia odebrał sobie życie, wieszając się.
Jego śmierć jest smutnym przypomnieniem o konsekwencjach grzechu oraz potrzebie pokuty i Bożej łaski. 12 apostołów było nie tylko świadkami życia i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Stały się filarami, na których zbudowano chrześcijaństwo. Każdy z nich, poprzez swoją misję, pokazał, że prawdziwa wiara nie jest teoretyczna ani bierna, ale jest żywą siłą, która wymaga działania, poświęcenia, a często także wysokiej ceny osobistej. Wola apostołów, by znosić prześladowania i męczeństwo, przypomina nam, że prawdziwa wiara może być trudną i niebezpieczną drogą, ale owoce tego zaangażowania są bezcenne. Ich historie uczą nas, że miłość Chrystusa i przesłanie Ewangelii powinny być ponad wszystkim, nawet ponad własnym życiem. Znaczenie świadectwa każdego z apostołów. Życie każdego z apostołów jest potężnym przykładem tego, jak Bóg może posługiwać się zwykłymi ludźmi do niezwykłych celów. Piotr, który w chwili słabości trzykrotnie zaparł się Jezusa, stał się później odważnym przywódcą Kościoła, gotowym umrzeć ukrzyżowany głową w dół za swoją wiarę. Jego historia pokazuje, że odkupienie i odwaga są możliwe, niezależnie od błędów przeszłości. Jan, jedyny apostoł, który zmarł z przyczyn naturalnych, dożył sędziwego wieku i pozostawił po sobie pisma, które inspirowały pokolenia. Był apostołem intymności, miłości i objawienia. Poprzez swoją Ewangelię i Apokalipsę dał ludzkości głęboki wgląd w miłość Boga i przyszłość, która czeka tych, którzy idą za Chrystusem. Tomasz, który często pamiętany jest tylko ze względu na swoje wątpliwości, udowodnił, że nawet najbardziej sceptyczni mogą znaleźć niezachwianą wiarę. Po tym, jak po zmartwychwstaniu rozpoznał Jezusa jako Pana mego i Boga mojego, stał się żywym świadectwem mocy prawdy, która przemienia serca. Jego podróż do Indii i męczeństwo tam są dowodami na to, że poświęcił swoje życie całkowicie sprawie, którą kiedyś kwestionował. Bartłomiej, który poniósł jedną z najstraszliwszych śmierci, gdy został żywcem obdarty ze skóry, pokazał, że jego oddanie Chrystusowi było silniejsze niż jakikolwiek ból fizyczny. Jego determinacja i odwaga przypominają nam, że warto głosić Ewangelię, nawet jeśli oznacza to znoszenie niewycierpień. Dziedzictwo wiary i poświęcenia. Ofiary apostołów zasiały ziarna chrześcijaństwa na całym świecie, a ich przelana krew stanowiła fundament, na którym wyrósł Kościół. Nie tylko głosili słowa Jezusa, ale także wprowadzali w życie Jego orędzia w tak radykalny sposób, że wielu z nich poczuło natchnienie do pójścia w ich ślady.
Pokazali, że prawdziwa wiara wymaga czegoś więcej niż tylko słów. Wymaga działania, zaangażowania i ostatecznej gotowości do oddania dla niej wszystkiego. Ludzie ci stawiali czoła potężnym władcom, przywódcom religijnym i wrogim masom, ale nie zboczyli ze swojej misji. To właśnie dzięki ich świadectwu chrześcijaństwo było w stanie przetrwać i rozkwitać, nawet w obliczu najsurowszych prześladowań w historii. Odwaga i poświęcenie apostołów sprawiły, że stali się oni ponadczasowymi wzorami wiary, przypominając nam, że prawdziwa wielkość polega na służbie, pokorze i gotowości oddania życia za coś większego. Końcowe refleksje na temat drogi apostołów. Dzisiaj miliony chrześcijan na całym świecie żyją zainspirowani życiem i poświęceniem tych 12 mężczyzn. Za każdym razem, gdy czytamy Ewangelię, dzieje apostolskie, listy apostolskie czy Apokalipsę Święta Jana, jesteśmy poruszeni poświęceniem, z jakim musiały one przekazywać orędzie Jezusa przyszłym pokoleniom. Ich przesłanie rozbrzmiewa dziś równie głęboko, jak 2000 lat temu. Wezwanie do kochania Boga całym sercem, duszą i umysłem oraz do kochania bliźniego jak siebie samego. Wezwanie do bycia światłem w świecie, który często pogrąża się w ciemnościach. Wezwanie do dawania świadectwa prawdzie, nawet jeśli kosztuje to wszystko. Mimo że ich podróż zakończyła się męczeństwem lub wygnaniem, wpływ, jaki po sobie pozostawili, pozostaje wieczny. Z rybaków, poborców podatkowych i fanatyków przekształcili się w przywódców, którzy zmienili bieg historii. A kiedy patrzymy na ich przykład, przypominamy sobie, że my również możemy być powołani do czegoś większego, do życia, które robi różnicę, bez względu na to, jak proste i pokorne może się wydawać. Kiedy patrzymy na życie i śmierć apostołów, widzimy nie tylko tragedię i ból, ale także mocne świadectwo, że wiara w Chrystusa jest najbardziej przemieniającą siłą, jaka istnieje. Żyli i umierali wierząc, że przesłanie, które nieśli, było prawdą, której potrzebował świat, a ich niezachwiana wiara nadal oświetla drogę niepokoleniom. Zainspiruj się życiem apostołów. Jeśli oni, prości ludzie z wadami i wątpliwościami, mogą stać się narzędziami przemiany w rękach Boga, to my również możemy zostać wezwani do czegoś niezwykłego, jeśli jesteśmy gotowi pójść za wezwaniem, które Bóg ma dla każdego z nas. Pogłębiona refleksja nad dziedzictwem apostołów. Życie i śmierć 12 apostołów to coś więcej niż tylko historia z minionej epoki. Ucieleśniają uniwersalne prawdy o oddaniu, odwadze i wierze, które są tak samo aktualne dzisiaj, jak były 2000 lat temu. Ich podróż przypomina nam, że prawdziwą wielkość często osiąga się nie poprzez władzę czy bogactwo, ale poprzez służbę innym i gotowość do życia w prawdzie, nawet jeśli oznacza to zapłacenie najwyższej ceny.
W świecie naznaczonym niepewnością i wyzwaniami przykład apostołów pozostaje światłem wiary. Byli to ludzie, którzy nie szukali uznania w świecie, ale oddali swoje życie, aby przynieść światu światło nadziei i wiary. Ich historie pokazują nam, że wiara nie jest łatwą drogą, ale drogą, która ostatecznie prowadzi do prawdziwego spełnienia i życia wiecznego. Fakt, że ci prości ludzie, którzy pochodzili z różnych środowisk, rybacy, poborcy podatkowi, działacze polityczni, stali się filarami ruchu, który zmienił świat, jest sam w sobie dowodem na to, że Bóg może dotknąć i przemienić ludzkie serca, niezależnie od ich przeszłości czy słabości. Każdy z nas ma potencjał, aby stać się narzędziem przemiany w rękach Boga. Apostołowie uczyli nas również, co to znaczy żyć we wspólnocie. Ich zdolność do zjednoczenia się w dążeniu do wspólnego celu, pomimo różnic i wyzwań, jest potężnym przykładem tego, jak wiara może nas zjednoczyć i wzmocnić. Zrozumieli, że razem są silniejsi i ta jedność była kluczowa dla niesienia przesłania Ewangelii do wszystkich zakątków świata. Ich gotowość do porzucenia wszystkiego domów, rodzin, wygód i ostatecznie życia jest wyzwaniem dla nas wszystkich, abyśmy zastanowili się nad tym, co jesteśmy gotowi poświęcić, aby żyć zgodnie z naszym powołaniem. Czy jesteśmy gotowi, aby szerzyć orędzie miłości i wiary z taką samą pasją, jak oni? Czy jesteśmy gotowi odłożyć na bok nasze wątpliwości, lęki i niepewności, aby odpowiedzieć na Boże wezwanie? Co więcej, apostołowie przypominają nam, że wiara nie oznacza niepopełniania błędów ani niewątpienia. Wielu z nich miało swoje chwile słabości, zwątpienia, a nawet porażki. Ale to, co ją wyróżniało, to zdolność do powstania, ponownego poświęcenia się swojemu powołaniu i zaufania Bogu nawet wtedy, gdy okoliczności były przeciwko niej. Uczyli nas, że droga wiary jest drogą nieustannej odnowy, wzrostu i nawrócenia. W dzisiejszym świecie, w którym często szukamy natychmiastowych rezultatów i uznania, przykład apostołów przynagła nas do cierpliwości i skupienia się na tym, co najważniejsze. Ich życie nie było pogonią za sławą czy sukcesem, ale pogonią za życiem i szerzeniem prawdy, bez względu na konsekwencje. To oddanie inspiruje nas do niezłomnego wytrwania w często burzliwym świecie, do życia zgodnie z naszymi przekonaniami i trzymania się zasad, które naprawdę mają znaczenie. Przypominają nam również, że każdy z nas ma do odegrania wyjątkową rolę w wielkim Bożym planie. Niezależnie od tego, czy odważnie wysuwamy się na pierwszy plan, jak Piotr, czy też spokojnie i konsekwentnie wypełniamy naszą misję jak Jan, każdy z nas jest wezwany do życia naszą wiarą i dzielenia się nią z innymi. I bez względu na to, jak małe lub nieistotne mogą wydawać się nasze działania, mogą one mieć ogromny wpływ na otaczający nas świat. Kiedy więc zastanawiamy się nad życiem i śmiercią apostołów, powinniśmy zadać sobie pytanie, jak możemy zastosować ich przykład w naszym życiu? W jaki sposób możemy wykorzystać nasze dary, talenty i zasoby, aby przynieść światu światło Chrystusa? Dziedzictwo apostołów będzie rozbrzmiewało przez wieki, ponieważ opiera się na uniwersalnej prawdzie Ewangelii, przesłaniu nadziei, miłości i życia wiecznego. To od nas zależy, czy to przesłanie pozostanie żywe dla przyszłych pokoleń. Obyśmy tak jak oni inspirowali się do wyjścia z własnej strefy komfortu i odważnego wyjścia w świat. Obyśmy przezwyciężyli nasze własne wątpliwości i lęki, aby podążać za powołaniem, które Bóg ma dla nas w zanadrzu. I bądźmy, podobnie jak apostołowie, gotowi poświęcić nasze życie w większej sprawie, aby światło Chrystusa nadal jaśniało w świecie, który tak rozpaczliwie go potrzebuje. Podsumowując, apostołowie poświęcili swoje życie, aby Ewangelia przetrwała i rozkwitła. Teraz od nas zależy, czy będziemy kontynuować to dziedzictwo. Niech ich wiara, oddanie i poświęcenie zainspirują nas wszystkich do kroczenia naszą własną drogą wiary z taką samą pasją, oddaniem i miłością. Bądźcie błogosławieni i zawsze pamiętajcie, każdy z nas ma zdolność tworzenia historii, kiedy poświęcamy swoje życie służbie Bogu. Skutki życia i czynów apostołów są nadal odczuwalne po ponad 2000 lat. Byli pierwszymi misjonarzami, którzy byli gotowi porzucić swoją kulturę, dom i bezpieczeństwo, aby szerzyć przesłanie Jezusa. Ich wpływ przekroczył granice, kultury i pokolenia i położył podwaliny pod globalny ruch, który trwa do dziś. Bez niezłomności i odwagi tych 12 mężczyzn chrześcijaństwo mogłoby nigdy nie wyrosnąć poza granice Jerozolimy. Jej przykład zainspirował niezliczone rzesze ludzi do odważnego stawania w obronie swojej wiary i dzielenia się Ewangelią, nawet w obliczu prześladowań i przeciwności losu. Ich gotowość do poświęcenia swojego życia dla Ewangelii pokazała światu, że wiara w Chrystusa jest silniejsza niż jakakolwiek światowa potęga czy zagrożenie. Ich historie uczą nas, że to nie okoliczności czy prestiż sprawiają, że nasze życie jest wartościowe, ale wybory, których dokonujemy i przekonania, za którymi się opowiadamy. Ci prości ludzie bez władzy politycznej, bez wielkiego bogactwa i bez specjalnych przywilejów zmienili świat, głosząc orędzie Bożej miłości i zbawienia. Byli oni narzędziami w rękach Boga, a dzięki ich gotowości do odpowiedzi na Boże wezwanie Ewangelia stała się orędziem, które dotarło do wszystkich zakątków ziemi. W świecie często naznaczonym niepewnością, strachem i zamieszaniem, przykład apostołów niesie ze sobą mocne przesłanie nadziei i odwagi.
Pokazują nam, że nawet gdy jesteśmy otoczeni wyzwaniami, wiara w coś większego może dać nam siłę, aby iść naprzód. Ich życie przypomina nam, że każdy z nas ma zdolność do wprowadzania zmian, niezależnie od przeszkód, które napotyka. Ich gotowość do cierpienia i umierania dla Ewangelii zachęca nas do życia naszą wiarą z większym przekonaniem i oddaniem. Przypominają nam, że nie jesteśmy sami, że jesteśmy częścią długiej linii wierzących, którzy byli gotowi oddać wszystko za swoją wiarę. Ta komunia wiary jednoczy nas z apostołami i z tymi wszystkimi, którzy nas poprzedzili i poświęcili swoje życie głoszeniu orędzia Jezusa. Orędzie apostołów jest aktualne także dzisiaj. Ich pisma, nauki i świadectwa są nie tylko dokumentami historycznymi, ale żywymi słowami, które mogą nas prowadzić i inspirować w naszym codziennym życiu. Jeśli zainspirują nas ich historie, znajdziemy w nich siłę i odwagę, by iść własną drogą wiary. Łatwo jest zapomnieć o tym, co jest naprawdę ważne w obliczu wyzwań współczesnego życia. Kiedy jednak spojrzymy na przykład apostołów, zauważymy, że ostatecznie nie liczy się sukces materialny czy uznanie innych, ale nasza wierność Bogu, gotowość służenia bliźnim i oddanie prawdzie. Apostołowie byli ludźmi, którzy porzucili wszystko, aby pójść za wezwaniem Jezusa. A dziś jesteśmy zaproszeni do pójścia za ich przykładem. To powołanie do bycia uczniem nie jest tylko dla świętych czy szczególnych, ale dla każdego z nas. Wszyscy mamy możliwość oddania naszego życia na służbę Bogu i dzielenia się Ewangelią poprzez nasze słowa i czyny. Być może nigdy nie staniemy przed tymi samymi wyzwaniami, co apostołowie, ale z pewnością będziemy mieli własne próby i trudności w życiu. W tych chwilach możemy przypomnieć sobie, że nie jesteśmy sami, że jesteśmy częścią większej historii, która rozpoczęła się tysiące lat temu od małej grupy mężczyzn, którzy zdecydowali się oddać wszystko za swoją wiarę. Historie 12 apostołów pokazują nam, że wiara naprawdę może przenosić góry. Byli to ludzie ze słabościami, lękami i wątpliwościami, tak jak my. Ale dzięki spotkaniu z Jezusem Chrystusem stali się niezachwianymi filarami wiary. Nauczyli nas, że prawdziwa wielkość nie polega na tym, że nigdy nie upadasz, ale na tym, by zawsze wstawać i iść naprzód. Obyśmy zainspirowali się ich przykładem, abyśmy żyli naszą wiarą z taką samą pasją i oddaniem. Obyśmy postrzegali życiowe wyzwania jako okazję do wzmocnienia naszej wiary i pogłębienia naszej relacji z Bogiem. I niech orędzie apostołów, orędzie miłości, nadziei i niezachwianej wiary rozbrzmiewa także w naszym życiu, abyśmy we wszystkim, co robimy, mogli być światłem na tym świecie.
Dziękujemy, że towarzyszycie nam w tej podróży przez życie i dziedzictwo 12 apostołów. Ich historie są świadectwem wiecznej prawdy, że Boża miłość nie zna granic i że każdy z nas, bez względu na to, jak mało znaczący może się czuć, jest powołany do czynienia wielkich rzeczy w Jego imię. Niech ich wiara, oddanie i poświęcenie inspirują nas wszystkich do kroczenia naszą własną drogą wiary z odwagą, miłością i determinacją. Pokój Chrystusa niech będzie z wami i niech wam zawsze będzie przypominane, że jesteście częścią większej historii, historii zbawienia, nadziei i nieskończonej miłości Boga.